W sierpniu ubiegłego roku, kiedy nawet jeszcze nie było mowy o prawyborach prezydenckich w Koalicji Obywatelskiej, nagrałem dla Was film o tym, że Radosław Sikorski jeszcze nie powiesił rękawic na kołku, że jeszcze zamierza powalczyć o prezydenturę w Polsce. Nie myliłem się. Próbował powalczyć o prezydenturę w Polsce. Próbował wygrać z Rafałem Trzaskowskim wyścig o bycie kandydatem Koalicji Obywatelskiej w tegorocznych wyborach prezydenckich. Przegrał. Przegrał, ale moi drodzy, te jego marzenia, one jeszcze się nie kończą. Ja nawet powiem więcej. W mojej ocenie Radosław Sikorski marzy o tym, żeby Rafał Trzaskowski przegrał wybory prezydenckie. Dlaczego? Dlaczego nawet wbił w szpilę w kampanię prezydencką i w samego Rafała Trzaskowskiego tuż po debatach w Końskich? W co gra Radosław Sikorski? Jaki jest jego plan? Jakie są jego ambicje? O tym w tym materiale. Dajcie tylko proszę łapkę w górę, zostawcie komentarz dla zasięgów na temat tego tematu, bądź na inne tematy. Moi drodzy, jeżeli macie ochotę, piszcie do woli i ile chcecie komentarzy, najlepiej jak najwięcej. I dajcie suba dla kanału Analiza Polityczna, konserwatywnego miejsca na polskim YouTubie, gdzie dla was tu z konserwatywnym serduchem omawiamy polską politykę. Swoją drogą, kiedyś Radosław Sikorski był konserwatystą. Nawet wydał wywiad rzeka z Łukaszem Warzechą. Łukasz Warzecha przeprowadził taki wywiad rzeka z Radosławem Sikorskim. Strefa zdekomunizowana. Radosław Sikorski, z tego co ja pamiętam, to on chyba nawet był ministrem obrony narodowej przez moment w konserwatywnych rządach, a później to wszystko się jakoś wykaraskało. Tak, tak. Radosław Sikorski był przecież ministrem obrony narodowej w pierwszym rządzie Prawa i Sprawiedliwości, tym dwuletnim rządzie, który tak szybko zakończył swoje działanie. Potem skłócił się z Jarosławem Kaczyńskim, odszedł z PiS-u, przeszedł do Platformy Obywatelskiej. Potem były właśnie te słynne słowa o dożynaniu Watahy i tak dalej. No i wsiąkł całkowicie pod Donalda Tuska, stał się jego wiernym człowiekiem, zawsze bronił Donalda Tuska. Donald Tusk się mu oczywiście odwdzięczał. Najpierw przez wiele lat Radosław Sikorski był szefem MSZ, później był marszałkiem Sejmu, później został europosłem, więc zawsze jakoś spadał na cztery łapy, na jakieś bezpieczne miejsce Radosław Sikorski. I w tym roku ponownie, w ubiegłym roku ponownie zamarzył o zostaniu prezydentem. On już raz prawybory prezydenckie w Platformie przegrał. W 2020 roku z Bronisławem Komorowskim. Zamarzył ponownie, żeby być prezydentem w ubiegłym roku, ponownie przegrał z Rafałem Trzaskowskim. I ja wówczas wysłuchałem takiej rozmowy z Radosławem Sikorskim, gdzie on mówił, że to jest jego cel, to jest jego wielkie marzenie zostać prezydentem Polski. No ale wiek, co z tym wiekiem? Przecież już za 5 lat Radosław Sikorski będzie w okolicach 70. To już jest ostatni moment. W razie zwycięstwa Rafała Trzaskowskiego, przepraszam, To dopiero 75 lat to może być jakiś taki moment, w którym ponownie ktoś zacznie myśleć o Radosławie Sikorskim w kontekście wyborów prezydenckich, no bo jeżeli Trzaskowski wygra, to za 5 lat będzie naturalnym kandydatem obozu Koalicji Obywatelskiej czy Platformy Obywatelskiej. Zatem co się musi stać, żeby Sikorski mógł wystartować za 5 lat? Już wiecie? Musi przegrać Rafał Trzaskowski. Jak oceniacie? Czy polityk, który w 100% wspiera kandydata na prezydenta, który startuje z jego formacji, który wygrał z nim prawybory prezydenckie w ramach ugrupowania, w którym działają razem, czy ten polityk wbija szpilę kandydatowi swojej formacji w najważniejszym wyścigu, w najważniejszym czasie, czy jednak go broni? Co powiedział Radosław Sikorski w rozmowie z mediami po debatach w Końskich? Po tym, jak Trzaskowski nie poszedł do telewizji Republika. Co powiedział Sikorski, pamiętacie? On by poszedł. To jest szpila. To jest wbita szpila w kampanię Rafała Trzaskowskiego i w samego Rafała Trzaskowskiego. Sikorski powiedział, ja bym poszedł, ja miałbym odwagę. Uważam, że prezydent powinien debatować. Też tak uważam. Zgadzam się z Radosławem Sikorskim. I już pojawiła się taka teoria spiskowa, oczywiście wśród sztabowców Rafała Trzaskowskiego, że Sikorski, część jego ludzi zaczyna sabotować kampanię Trzaskowskiego, nie podoba im się kampania Trzaskowskiego, że to oni wypuszczają negatywne wiadomości na temat kampanii Trzaskowskiego do mediów, że jest słaba, że powinna wyglądać lepiej, że kandydat powinien mieć więcej pomysłów, być bardziej naturalny, być bardziej prezydencki i tak dalej, i tak dalej. Co oczywiście szkodzi Trzaskowskiemu. I jeżeli robi to Sikorski, jeżeli to robią jego ludzie, to tylko i wyłącznie w jednym celu. Trzaskowski ma przegrać, a Sikorski ma spróbować ponownie swoich sił w walce o prezydenturę za 5 lat. Oczywiście, to jest tylko i wyłącznie moja political fiction, moja opinia, moja ocena, moja możliwość, którą widzę. Ale to wszystko mi się składa w jedną całość. Jeżeli polityk mówi w wywiadzie, spokojnie, różne rzeczy się mogą wydarzyć. Nie muszę mieć 75 lat, żeby startować w wyborach prezydenckich, a jak nawet to Donald Trump przecież jest w podobnym wieku. No to on wyraźnie wskazuje, widzę możliwość, że ten Trzaskowski może przegrać i ja powalczę. Za 5 lat, ponownie, z Karolem Nawrockim. A może w momencie, w którym PiS będzie rządziło i PiS będzie miało swojego prezydenta, będzie łatwiej zdobyć prezydenturę wówczas, za 5 lat Sikorskiemu. Kto wie, jakie polityk ma plany. Jedno jest pewne, gdybym ja był politykiem z takimi ambicjami, gdybym ja był politykiem, który średnio trawi Rafała Trzaskowskiego, no bo nie można go, nie wiem, wspierać, mówiąc takie rzeczy, jakie powiedział Sikorski, to ja bym jednak grał na porażkę Rafała Trzaskowskiego. Polityka jest brudna i bardzo brutalna. Pamiętajcie o tym. Największym wrogiem dla polityka to nie jest oponent z innej partii. To jest kolega z listy. A, ktoś będzie przede mną, będzie na pierwszym miejscu, ja na drugim, ja się mogę nie dostać, on się nie może dostać, trzeba sobie szkodzić. Wy wiecie, ile ja wysłuchałem żali od różnych polityków na temat kolegów ich z list wyborczych podczas kampanii. A ten temu zrywa plakaty, a ten się powiesił u niego, a miał się nie wieszać, a ten nie dotrzymał słowa, a ten dostał pieniądze, a ten nie to, a ten nie. Oni nie rozmawiają w trakcie kampanii o tym, że konkurent z innej partii coś robi, oponent. Nie! Ten mi tu zaszkodził tu. Skąd mamy pewność, że tak nie jest teraz w Platformie Obywatelskiej, że tam nie rodzi się już rozdanie na przyszłość? Tylko Sikorski ma tutaj jeden problem. On stracił, chociaż i tak ma większy format prezydencki od Trzaskowskiego, ale on dla mnie stracił już ten format bardzo. To jego ostatnie wystąpienie w Sejmie, to expose, bardzo słabe. Bardzo widać, jest nie w formie Radosław Sikorski. No widać, że przestał Sikorski dostrzegać te swoje negatywne mankamenty i może zaszkodzić takim działaniem sobie, własnemu obozowi i Rafałowi Trzaskowskiemu. Ale czy my powinniśmy z tego powodu płakać? Myślę, że nie. Reasumując, uważam, że Sikorski gra na prezydenturę dla siebie za 5 lat, patrzy długofalowo, patrzy długimi etapami, chce stawiać dalekie kroki. Dlatego nie włączył się w kampanię Trzaskowskiego, dlatego teraz mu nawet wbił szpilę. Dajcie znać, co myślicie o moim komentarzu. Do zobaczenia.